Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly.
I ta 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 ra ta ta ra ta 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 ra ta pam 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 pam. A my tu nie. Okej, zrobimy jedną jeszcze traskę i możemy kupić ciężarówkę albo, ale używaną. To nas będzie stać na używaną ciężarówkę.
You will get a sentimental feeling you hear voices singing, let's be jolly.
I wtedy WOTA muszę się zalogować.
Holly rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone's dancing merrily
Pam, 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 pam.
fashioned way.
Naprawiłem w ogóle biegi.
I'll have a blue Christmas without
I to jednak kurwa w ustawieniach było.
I'll be so blue just thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't be the same, dear, if you're not
Muzyka.
have a blue, blue, blue.
A blu blu.
The weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Ja wiem.
And since we've no place to go,
Oh, let's go, let's go, let's go.
it doesn't show signs of stopping. And I poured some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let
Let's no.
when we finally kiss goodbye.
Myślę, że dźwięki są dobrze.
Kurwa, jeszcze miałem fizykę, no, że bardziej ślizga, no asfalt ślizgi. Ale kurwa na tej mapie tej oddzielnej, co SC Software zrobiło do tego eventu, co będziemy, jak przejdziemy tą trasę, to zaczniemy robić. To tam jest jakaś fizyka już wgrana. Wgrali wszystko tam. Fizykę, śnieg, no śnieg je. I dodatkowo jeszcze modyfikacja do tej mapy. To kurwa tak ciężarówka się ślizga, że się nie da jechać. Na serio. Nie wiem, może ktoś zrobił tak. To wie, jak to działa. Mówię, to nie dało się jeździć, kurwa. O, na odcinku na YouTubie będziecie mogli zobaczyć. Ale nie wiem, kiedy ten odcinek wleci. Bo nie będę oszukiwał, ja tą mapę nie całą znam. Wiem, jak ona wygląda, ale za każdym razem no mam takie wow, jak to wygląda. Ale kurwa, powiem już, że mogli trochę inaczej to zrobić, a nie tak zrobić, że w ETS-ie i ATS-ie jest jakby taka sama mapa wyglądowo, tylko domki się różnią. A mogli dwie oddzielne mapki zrobić, a tak to są małe mapki, no. To mogli dwie oddzielnie zrobić. Że taka bardziej amerykańska ta mapka by była. A nie prawie... No to jest prawie to samo, tylko no domki się różnią. I chyba coś jeszcze się różni, ale nie pamiętam już.
That's my only wish this year.
Nie tankuję. Nie moja ciężarówka w ogóle. To... Kurwa, tej modyfikacji zawsze był dźwięk śniegu? Że no jedziemy po śniegu, to jest dźwięk taki, no, że po śniegu no jedziemy. Czy nie wiem, nie kojarzę. A parę lat już tą modyfikację używam do śniegu. Chyba fajnie zrobiłem ten, że ten Mikołajek jest, te bombki, te śnieżynki. Fajnie chyba to wygląda, tak myślę. Kurwa, chciałbym, żeby ten zapis i kolejne zapisy z tego eventu poszły na YouTube'a, żeby YouTube nie blokował tych zapisów przez muzykę pojebaną.
He's just the same. He's driving home, driving home, driving home for Christmas.
Bo jakby prawa autorskie jeszcze tam, to okej, ale no zablokowany zapis live to no to już nie fajne. Bo nikt nie zobaczy no tego kurwa zapisu. Live, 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 live.
Just hear those sleigh bells jingling.
Pa para pam pam.
It's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow.
Szkoda, że kamerki nie mogę mieć. Byście widzieli, jak się ruszam.
Ride together with you. Come on, it's lovely
Ta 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 no.
weather. I Cheeks are nice and rosy and comfy and cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be.
Ale mogę dłubać w nosie, tego nie widzicie. <laughs> Nie, żartuję.
Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together.
Nie, brakuje mi kamerki.
Come on,
A kurde, nie mogę no
ride together with you.
z kamerką streamować. Nie tylko streamować, nagrywać. Ale no już tłumaczyłem, jak kamerkę nagrywam. Jak to jest, że w odcinkach no się pojawia kamerka. Ale to i bardziej męczące, ale no. Lubię robić, nagrywać filmy na YouTube'a. Kurwa, nie obijaj się, kurwa, Kali.
Our cheeks are nice and rosy.
Patrz, kurwa, czy dobrze ten... Czy nie walisz w nic.
Let's take the road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather.
A, to, bo to kierownica po drugiej stronie. Po lewej. Nie po prawej stronie. No.
Silent night,
Parapam.
all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace.
Kurwa, nie wiem ile razy mówię ten w roku, że tą grę totalnie kocham. Mi się nie nudzi, bo w tej grze i ATS-ie to jest najważniejsze. I też farming, takie no symulatory, gdzie no to samo się ciągle robi, jeździ. No w ATS-ie i ATS-ie dodawają mapy, no tereny nowe ciągle, to fajnie. Tak samo farming się zmienia, bo nowe mapy, można sobie mody wgrywać, mapowe też, tak samo mapy.
Ale no od tych gier najlepiej sobie robić czasami przerwy, żeby te gry się po prostu nie nudziły wam. Może ktoś jest taki, że może grać ciągle w tą grę i żadnych przerw sobie nie robi i gra normalnie i gra się nie nudzi, ale no ja tak nie umiem, ja tak nie mogę. Jak robię sobie przerwę od gry jakiejś, nie wiem, ATS, ETS, Farming, to ja wracam do tych gier, jakby wracam. To jest tylko tak powiedziane, że wracam. No, można powiedzieć z większą energią do tych gier, że się tak chce w te gry grać, że masakra. Ale ja się cieszę, że w te gry mogę tak normalnie grać. Ale kurwa, czemu w tego farminga ciągle nie, że naprawili, tylko nie, no, naprawili. Że kurwa, że tą grę tak ścina, kurwa, tak. FPS-y mam ciągle te same, a FPS-y idą, nie wiem, 2-3 na dół i do góry. To tą grę tak no ścina. Uff, już myślałem, że źle stoję. Kurwa. Się mylę, kurwa.
No kurwa, nie mogą poczekać. Widzą, że kurwa ktoś cofa, jedzie. Pierdolę. Tak w rzeczywistości też kurwa jest. Że nie wiem, nawet się nie śpieszą, tylko po prostu kurwa tak je. O tak się nie powinno wiadomo robić, ale no. Tak samo kurwa kierowca powinien się za każdym razem i każdy się zatrzymać przed pasami, a kurwa tego nie robią. I ja dobrze, że jestem taki, że ja patrzę i czy nic nie jedzie. I już kurwa jak nie chcę się zatrzymać, to poczekam. To już kurwa poczekam, niech przyjadą kurwa królowie. Bo ja takich nazywam, kurwa. Mnie wkurwiają tacy ludzie. I no czekam przed pasami. Jak widzę, że coś jedzie. A nie wbiegam na ulicę i kurwa powiem, o ja muszę pierwszy być. A niech przejedzie sobie normalnie król. A ja sobie przejdę normalnie, jak nic nie będzie jechało. No. No i tak. Tak samo kierowcy, kurwa, kurierzy InPostu myślą, że oni są jakimiś kurwa ważniejszymi ludźmi, że nawet oni tak prawnie nie mają napisane, że o, jest kierowcą, jest tym kurierem, to on może na czerwonym przyjeżdżać. No kurwa, tak nie jest.
So this is Christmas.
I no, bo ja chodzę i sprzedaję opłatek i kurwa parę dni temu, nie tydzień temu, w tamtym tygodniu, to widziałem tam stoję obok, pod Żabką i tam obok jest no Lombard i tam nie wiem, paczki chyba tam do wysłania do kogoś, jakąś rzecz albo rzeczy, produkty. I tak patrzę, że on sobie chowa paczki do busa
Let's hope it's a good one.
i odjeżdża i na czerwonym świetle ten.
And so this is Christmas.
A kurwa nie. A ja tu patrzałem. A to i Okej. No właśnie kurwa, ciężarówka za 41 tysięcy.
And so this is Christmas.
Kurwa, jednak kredyt sobie weźmiemy. Kurwa, chciałem bez kredytu. Bez ten. Ale zrobimy tak, te weźmiemy. Spłacimy i potem będziemy bez kredytu żadnego jechać, jeździć. To mogę nową ten kupić.
Let's hope it's a good one.
Mercedesa wezmę.
Without any fear.
Dobra, muszę a tak ten, bo za droższy to 12 level dopiero poziom. Chyba po usie. Kurwa, ja nie chciałem bez... Ja chciałem bez żadnego kredytu, długu mieć. Masakra. Po prostu masakra, kurwa.
Window pane,
Dobra, tam muszę się zalogować
Christmas lights just light up
na...
different way.
No, żeby event zacząć. Żeby event mieć, no. Się zalogować do...
Will this be?